Jak tam są dachy na horyzoncie.
To nie były góry?
Nie, to były dachy. Czubki dachów.
No kurde. No ale tak zobacz, no tak gdzieś są jakieś przepaści.
Near the west gate. If what the rumor says is true, once activated, that bell is capable of spreading unparalleled madness whilst bolstering their own.
No lecimy.
No, lecimy.
Jakiś ten, jakiś dzwon?
Myślałem, że to czosnek wisi, a to...
O czym on gadał? Przy wschodnich tych?
Nie słuchałem.
Znaczy przy zachodniej bramie coś tam?
Przy wschodnich rubieżach.
Jakiś dzwon jest. Coś z dzwonem, ciekawe.
To pewnie trzeba przydzwonić w niego, nie?
Koniec.
Ale właśnie było, że on chyba jest negatywne rzeczy robi, ten dzwon. Kurde.
Try, try, try.
A weź tak wystukaj taką muzykę.
Wszyscy.
Tun, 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 tun.
No ale to nie mam, wiesz.
Nie da na tym.
Mam tylko jeden dźwięk, nie? Jeden ton.
Jeden ton. To...
No ale tak.
Mogę wyobraźnię użyć, nie?
Ammunition, potka.
A, wiesz co, jeżeli chcecie, Rok,
Chodźcie na platformę
Na pewno.
jeżeli ty chcesz tauntować, jak weźmiesz blok i atak, to ich wtedy tauntujesz na siebie, wiesz?
tu. O tu.
Tak?
To tauntuje.
Chodźcie tu.
Ty, a czemu jak mam blok, to mam jakiś taki jakby...
Kto został w tyle?
A, jak mam blok, to mogę atakować.
Ja już biegnę.
A ja mogę atakować z blokiem, tak?
Tak, tylko to ci staminę zużywa tą.
To można odpychać, nie?
Aha. A to ich zabija, czy nie?
To jest za gra.
Nie, raczej nie.
Warhammer.
Ja bym wolał takie coś w klimacie Dungeons and Dragons z rozbudową postaci i tak dalej. To było zajebiste.
No.
A dlaczego Dungeons and Dragons?
O Boże.
Ja nie lubię świata Dungeons and Dragons.
Ja lubię Dungeons and Dragons, bo to jest przygoda!
Idź tak.
Ty jest.
Dungeons and Dragons miękki.
Rok, co ty tam?
Nie, nie wypychajcie mnie na zewnątrz, dużo szczurów.
O kurde, jakie tutaj...
Mówcie mi rębacz!
Kurde, płońcie.
Kurde, jakie tutaj pożary.
Co się w ogóle dzieje?
Pada deszcz.
Miota mno!
Ten deszcz wpływa na moje pociski ogniowe.
Ja pierdzielę ta burza. To musi kiepsko na streamie wyglądać. Jest tak ładna grafika.
No, chyba na twoim.
To na hitboxie to pewnie lepiej, na pewno lepiej niż na Twitchu.
Powiedział ten, co na Twitchu streamuje.
No, na pewno.
Ambush!
I ma rację, to.
Tak jest. Pewnie.
O, Strangler! Ej, plecy! A wy już tam jesteście! No dobra, to ja ginę.
Tak, czekaj, o, ale cię zaciągnął.
Wróci tam ktoś, czy wracać się?
Ja biegnę, ale...
O dobra, on zrobił kółeczko dookoła. Strzelcie w niego!
On do mnie idzie.
No to bardzo dobrze. Żebyś go zabiła.
Ja sobie sprawdzę, czy tu nie ma fowa do...
Jest chyba. Co tam jest?
Zniszczeni.
O, giniesz! So, weź tego fowa.
O fuck, fuck, ktoś mnie dusi! Uuu!
Poszedłeś pierwszy.
Uuu!
Biegnę.
No ale to nie, to dlatego, że escape'a nacisnąłem i fowa zacząłem. Boże, całe życie mi weźmie.
No widzisz, ustawiłeś fowa, a i tak go nie zobaczyłeś.
Nie, nic nie ustawiłem właśnie, bo go nie znalazłem.
O, jak cię powiesił ładnie.
Ale to jest
No trochę słabo. Dacie mi ustawić tego FOVa? Poczekajcie sekundę.
Ja też bym chciał chętnie ustawić go tam.
Graphic settings.
No to chcecie większego ustawić?
No jasne. Nie ma czegoś takiego jak FOV.
Muszę się
Nie było?
Keeping display settings.
ugasić.
Nie ma FOVa.
Field of view, no gameplay settings, pierwsze co.
A gameplay, ale kto w gameplay setting daje field of view?
To... Dobra, apply change, dałem 90. O kurde, jak dziwnie teraz.
Ja też. No, teraz to ja wiedzę, co się dzieje w ogóle.
A, za dużo trochę 90.
O, stary, ja dałem 120, to też jest za dużo.
120 to prawie jakbyś za plecy sobie zaglądał.
Ammunition here.
80, ale dziwnie. Kurde, nie, ja wracam do myślny chyba.
Nie, ja wolę taki. Przynajmniej, bo ja nie widzę, później mnie biją po bokach i ja nie wiesz. Idzie tu coś, słyszę.
75.
Chodźcie tu do mnie. Ty.
Biegam na ten podest. Uuu, dużo ich tu, cała armia.
Czekajcie, czemu wy tak daleko jesteście? Kurde.
Kasia tam poszła. Ja myślałem, że oni będą z boku szli.
Obijacie się, chłopaki.
O kurde.
O kurde. <laughs>
No i teraz bij ich, no.
No i kurde.
Chciałam się ugasić.
Dobra, porąbani, kurde. O nie, no znów mnie złapał ten.
Uratuję cię.
To za molestator.
Uratowałam cię.
Co, dasz radę mnie uleczyć?
Musimy dwójkami trzymać się.
Tu masz apteczkę na ziemi.
No dobra.
Kurde, już myślałem, że się uleczę i wezmę ten.
Wow, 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 wow. O kurde. Co to wleciało?
Bigo, bigo, zanim się zacznie strzelać, nie? U, tu coś jest. Destroy the Screaming Bell.
Destroy the Screaming Bell.
No, to jest ten Screaming Bell, o którym
No.
Chcę to niszczyć.
mówił ten na początku. Czyli mówiłem, że coś z nim jest nie tak z tym bellem.
Graba, uważaj, za nami lecą.
Dobra.
Tu jest jakiś mocny szczur.
Nie.
Ładowanymi go niszczcie, wiecie, jest łatwiej.
Tu są apteczki, jakby ktoś chciał. Nie apteczki, tylko napoje.
Potkę.
A tu są medyczne te.
Co, się zlewasz?
Rębajło rusza!
Się zlewasz z tymi, kurde, szczurami.
Trochę się może zlewam. Dobrze, że nie ma Friendly Fire, bo mnie już bym nie żył.
No.
No.
Ło!
Osłaniam plecy. Ja jestem.
Son of a bitch. Ile to czasu, kurde, zajęło mi.
Ta nowa rad.
Dobra.
Tutaj są jeszcze dwa opatrunki, jakby ktoś chciał. No właśnie jeden został.
To ja bym potrzebował, tylko gdzie to jest? O Boże, ty jesteś tak z tyłu.
Tutaj, gdzie ja jestem. Nie wiem, czy żeście poszli tak bardzo daleko.
Wiesz co, ty uważaj.
Dobra, poszedł łańcuszek.
Rok, bo jak ciebie tam coś złapie, to ja nie wiem, jak my ci pomożemy.
Dlatego ja was staram się nie opuszczać, a wy mnie opuszczacie tak.
O kurde. Coś mnie gryzie, coś mnie je.
O, może przypuszczam, że to szczur.
Dobra.
Gorzej.
Faktycznie zostałem z tyłu strasznie.
Ja tych opancerzonych atakuję z tego charge'owanego ataku i oni
O kurde.
A ja nie umiem, bo oni coś za wolno ten...
dostają nawet jak... I nawet nie muszę w głowę, tylko...
Jak to, znaczy, zcharge'owany atak, czyli po prostu dłużej trzymasz, nie?
Przytrzymuję lewy, tak. I wtedy ja mam armor piercing, więc nie muszę go w głowę trafiać, tylko mogę w korpus.
Chcemy to. Uważajcie tam na szczury.
I on obrażenia otrzymał.
Pół, a ja zszarżowanego je na pół przecinam.
No widzisz, kurde.
Nie wiem, czy gry trochę nie przyciszyć. Chociaż to jest walka, to jak ma to brzmieć, nie?
O, pomoc, pomoc!
O, zginęłam!
Pomoc!
Jedzą mnie!
Gdzie ty jesteś? A ty jesteś tam! Boże święty graba.
Obok.
Dobra, ja zginąłem.
Słychać mnie? Czy to mnie specjalnie?
O fuck, ja też zginąłem, ja też zginąłem.
Robię...
Podnieś Kasię, podnieś Kasię, bo to jest ważne, bo myśmy w dwójkę leżymy i szybko nam pomóżcie.
Lecę, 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 lecę.
Dobra, ja już prawie nie mam życia.
Ja jeszcze mam pół, więc dacie radę mnie podnieść.
Bicie, bicie. Dobra, już ja nie żyję.
Kasię gryzą, Kasię gryzą!
Dorwał mnie Hunter.
Rok, rok.
Hunter.
No kurde, no stary, no to mogę ją ugryźć nawet
O fuck, ten z
O, jest
wiesz.
karabinem.
maszynowy.
Uuu.
Maszynowy, uważaj, Rok!
Chyba po mnie.
Uciekaj! <laughs> Soła strzela. A to...
No. Kasia też zaraz.
Nie, to Kasia.
O. Nie wiem, czy Rok da radę, bo to my będziemy gdzieś znów daleko.
No.
Rok by musiał łańcuch przerwać, chociaż nie.
Rok, weź ten zwykły atak i ten.
My gramy teraz na hardzie?
I przytrzymaj tylko. Chociaż, a twój, nie wiem, czy robi armor piercing, kur...
To jest hard?
Nie, normal.
Słychać mnie?
Nie, normal, normal.
No ja mam problem z tym.
No to głowę.
Boże, gdzie my leżymy teraz? A nie, leżymy tutaj. Jakbyś Rok tak pobiegał i nas popodnosił.
No stary, no.
Po prostu ich
No tych...
Chciałbym bardzo, ale
olej.
Skręca są.
tu mnie dwa szczury.
Nie, one O Boże.
Mnie dwa pancerne szczury, ja mam za słabą broń, żeby im coś zrobić.
Ja już chyba nie wstanę. Przegraliśmy.
No to jeszcze raz, kurde, ale teraz już porządnie.
To jest hit po raz pierwszy.
No, pierwszy raz żeśmy przegrali. Ale to dobrze, w końcu jakieś wyzwanie dla nas, nie?
Challenges, no.
Jest wyzwanie.
Teraz może pytanie do widzów. Jeszcze raz to samo, tak?
Tak.
Retry.
Tak.
Aha, dobra.
Retry.
Ale expa dostałem, czy nie?
Kasia, zamienisz się ze mną na postacie? Ja bym sobie maga wziął.
No to do in trzeba.
Kim ty grasz?
No jak chcecie, to do in.
Imperialnym.
No dobra, to do in. Nie wiem.
A ja już nie mogę kliknąć tego.
A my nie możemy też.
Mogę inną sobie zobaczyć. A, ja już zaznaczyłam, to już nie mogę.
No, ja też nie mogę.
Mogę
No, nie mogliśmy zmienić.
There's a
sobie zobaczyć inną bardzo
A
Skaven bell up near the
chętnie.
może będziemy mogli zmienić zaraz ten escape jakiś.
west gate. If a wizard rat activated it, there's enough dark magic in that abomination to drown us all in
Teraz chyba, znaczy możesz wyjść na pewno do ina, nie?
To wyjdźmy, wyjdźmy, no to...
terror and insanity.
No dobra.